Mowy Zaratustry, część czwarta. Wołanie na ratunek. Następnego dnia siedział znowuż Zaratustra na głazie przed jaskinią swą, podczas gdy zwierzęta krążyły po świecie, szukając nowego pokarmu i nowego miodu, jako że stary miód roztrwonił Zaratustra i rozdał doszczętnie. Tak oto siedział z kijem w dłoni i cień własnej postaci na ziemi obrysowywał w zadumie, a myślał, zaprawdę, nie o swym cieniu. Wtem przestraszył się i zadrżał, gdyż obok swego cienia spostrzegł nagle drugi cień. Gdy się na nogi zerwał i szybko poza siebie obejrzał, ujrzał owego wróżbiarza, którego ongi przy stole swym karmił i poił, zwiastuna wielkiego znużenia, co pouczał wówczas. Wszystko jest obojętne, nie opłaca się nic, świat jest bez myśli, wiedza dławi. Lecz oblicze jego zmieniło się od tego czasu, a gdy Zaratustra w oczy mu spojrzał, przeraziło się serce jego po raz wtóry. Tyle złowieszczych zwiastowań i popielnych błysków przemykało po jego twarzy. Wróżbiarz, widząc, co się dzieje w duszy Zaratustry, przetarł dłonią swe lice, jak gdyby zetrzeć je chciał. Podobnież uczynił i Zaratustra. A gdy się tak obaj w milczeniu przemogli i skrzepili, podali sobie dłonie na znak, iż pragną się sobie przypomnieć. Bądź mi pozdrowiony, rzekł Zaratustra, ty wróżbiarzu wielkiego znużenia. Chcę, byś nie na darmo zasiadał owego czasu jako gość przy moim stole. Jedźże więc i pij tedy i dzisiaj, a wybacz, gdy do stołu wraz z tobą zasiądzie ochoczy starzec. Ochoczy starzec? Odparł wróżbiarz i kiwał głową. Kimkolwiek jesteś lub być pragniesz, o Zaratustro, dotrwałeś do ostateczności tu na górze. Łódź twa już niedługo tkwić będzie na mieliźnie. Tkwięż na mieliźnie? Pytał Zaratustra ze śmiechem. Fale wokół twej góry, odparł wróżbiarz, sięgają coraz wyżej i wyżej. Fale wielkiej niedoli i pognębienia. Podejmą one niebawem łódź twoją i uniosą ją w dal. Zaratustra zamilkł na to i dziwił się. Czyż nie słyszysz jeszcze nic? Dopytywał wróżbiarz. Czyż nie szumi i burzy się ku górze z głębi? Zaratustra milczał wciąż i nasłuchiwał. Wreszcie usłyszał długi, przeciągły krzyk, który przepaści przerzucały sobie wzajemnie, odsyłając go w dal, gdyż żadna zatrzymać go nie chciała. Tak złe brzmienie było w nim.
Ty zły zwiastunie, rzecze wreszcie Zaratustra. To jest wołanie o ratunek, krzyk człowieka. Wzbija się on z jakiegoś czarnego morza. Lecz cóż mnie człowiecza obchodzi niedola? Ostatnia przeznaczona mi godzina. Wiesz, że ty, jak się ona zowie? Współczucie, odparł wróżbiarz z głębi przepełnionego serca i wzniósł oba ramiona. O Zaratustro, przychodzę, abym ciebie do twej ostatniej godziny zwiódł. Zaledwie te słowa wyrzeczono, rozległ się krzyk ponownie, tym razem dłuższy, trwożniejszy i o wiele bliższy niż przedtem. Słyszysz? Słyszysz, Zaratustro? Wołał wróżbiarz. Do ciebie wzbija ten krzyk, ciebie on nawołuje. Chodź, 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 już czas, czas najwyższy. Zaratustra milczał zmieszany i wzburzony do głębi. Wreszcie zapytał, jak ten, co się z postanowieniem waha. I któż to jest, co mnie tam woła? Wszak ty sam wiesz o tem, odparł wróżbiarz. Czemu się ukrywasz? Wyższy to człowiek wzywa cię krzykiem. Wyższy człowiek? Krzyknął Zaratustra grozą przejęty. Czegóż on chce? Czegóż on chce, wyższy człowiek? Czegóż on chce tutaj? I cały potem się pokrył. Wróżbiarz nie odpowiadał wszakże na trwogę Zaratustry, lecz słuchał i nadsłuchiwał ku głębi. Gdy jednak przez długi czas cisza tam zalegała, zwrócił swe spojrzenie i ujrzał, jak Zaratustra z miejsca nieporuszony drży na całym ciele. O Zaratustro, wszczął więc smutnym głosem, nie wyglądasz jako ten, co szczęście swe w obrót puszcza. Będziesz musiał tańczyć, abyś mi się nie obalił. Lecz gdybyś nawet przede mną zatańczyć zechciał i wszystkie swe uskoki wyczyniał, nikt mi tu nie powie. Oto tańczy ostatni człowiek radosny. Daremnie by wychodził na te wyżyny, kto by takiego tu szukał. Jaskinie by znalazł on wprawdzie i w jaskiniach tylne pieczary, skrytki dla skrytek, lecz nieszczęścia podziemne krużganki i komory skarbów i nowego szczęścia złote żyły. Szczęście! Jakże tu znaleźć szczęścia u takich zakopańców i pustelników? Mamże ostatniego szczęścia na wyspach szczęśliwości szukać hen pośród zapomnianych mórz? Lecz nic i potem, nie opłaca się nic zgoła, nie pomoże i szukanie, nie ma nawet i wysp szczęśliwości.
Tako wzdychał wróżbiarz. Przy ostatniem jego westchnieniu rozjaśniał Zaratustra i stał się znowuż pewnym siebie, jak ktoś, co z głębokiego podziemia na światło nagle wyjrzy.
Nie, nie, po trzykroć nie! Wołał głosem silnym i gładził brodę swą. Ja o tem wiem lepiej. Istnieją jeszcze wyspy szczęśliwości. Milcz o tem, wzdychający ty miechu.
Zaprzestań o tem pluskać, chmuro ty deszczowa przed południem. Czy nie stoję oto już zmoczony twem utrapieniem i zlany ulewą jak pies? Otrząsam się oto i uciekam precz, abym wysechł czem prędzej. Zdumiewać cię to nie powinno. Zdam ci się nie dość dworny, lecz na swoim jam tu dworze. Co się zaś twego wyższego człowieka tyczy, dobrze więc. Poszukam go czem prędzej w onych lasach. Stamtąd dobiegał jego krzyk. Być może, iż złe zwierzę napastuje go. W moich jest dziedzinach. Tu go nic złego spotkać nie powinno. Zaprawdę, wiele złych zwierząt mam tu u siebie. Z temi słowy zabrał się Zaratustra do odejścia. Wówczas rzecze wróżbiarz. O Zaratustro, jesteś przebiegły. Wiem ja wszak, chcesz się mnie pozbyć. Raczej w lasy uciekniesz i złe zwierzęta tropić zechcesz. Lecz na cóż ci się to zda? Wieczorem ujrzysz mnie ponownie. W twej własnej jaskini siedzieć będę. Cierpliwy i ciężki jak kłoda. Na ciebie tak oczekiwać będę. Niechże i tak będzie, odparł Zaratustra na odchodnym. Co zaś w jaskini mego jest, należy i do ciebie, gościa mego. A gdybyś tam i miodu nieco znalazł, śmiało, zliż go, mrukliwy ty niedźwiedziu, i osłodź duszę swoją. Chcę, byśmy obaj wieczorem dobrej byli myśli, dobrej myśli i uradowani tem, że skończył się ten dzień. Ty zaś będziesz mi tańczył do mych pieśni jako niedźwiedź mój tańczący. Nie wierzysz? <laughs> Głową trzęsiesz? Hejże, hej, stary niedźwiedziu! Wszakże i ja jestem wróżbiarzem. Tako rzecze Zaratustra.